Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Bro, a dzisiaj powiemy sobie o nowych newsach na temat najnowszego filmu Five Nights at Freddy's. Prace nad filmem, jeśli chodzi o filming i tak dalej, ruszą na wiosnę roku 2021, więc filmu zresztą już nawet twórcy potwierdzili, doczekamy się dopiero w roku 2022, ale tak czy siak to nie jest zła wiadomość, bo w końcu wiemy, że po tylu latach, od 2015 roku, od zapowiedzi filmu, w końcu zostaniemy ten film w nasze ręce. I wiemy też, że Jack Black, tak, Jack Black, ten legendarny Jack Black będzie grał jakąś postać w filmie. Jeszcze nie wiadomo, kto to będzie, chociaż są teorie, że mógłby zagrać głos Bonniego, chociaż no, nie wiemy, czy animatroniki będą w ogóle miały voice acting. Przejdziemy sobie do straconych scenariuszy, które były odrzucane na przestrzeni tych wszystkich lat od czasu pracy nad scenariuszem. Więc zaczynamy. Pierwszy scenariusz, scenariusz F. Miał opowiadać o tym, że grupa buntowniczych nastolatków włamuje się do Freddy's i jest tam chaos ogólnie. Problemy były takie, że to byłoby zbyt łatwa fabuła i no. Historia miała się zakończyć tym, że właśnie protagoniści znajdują się w sekretnej, podziemnej fabryce animatroników, gdzie są robione roboty dla rządu. Głupia historia trochę. Wiemy, że William Afton robił animatroniki w podziemiach, ale no dla rządu. Wyrzucają to, bo to jest durny materiał. Teraz kolejne. <laughs> Pluszaki przejmują Manhattan. Fabuła? Pluszaki przejmują Manhattan. Problemy? Pluszaki przejmują kurde Manhattan. I werdykt spalone. Scenariusz, randomowy scenariusz z Charlie. Historia miała być oparta na książce The Silver Eyes, czyli no Charlie i przyjaciele włamują się do Freddy's, żeby odzyskać jakąś tam zaginioną zabawkę. Lol. Głupi scenariusz trochę. Scott chciał zrobić tak, żeby te postacie nie miały nic wspólnego z tymi odpowiednikami z książki ani z gry. Oni zrezygnowali z tego, bo to stwierdzili, że to jest głupie pomieszanie z poplątaniem. Teraz właśnie scenariusz Srebrne Oczy. Kira i Scott Cawthon pracowali nad trzema wersjami scenariuszu Silver Eyes, twórczyni książki The Silver Eyes. I Scott chciał pisać scenariusz po swojemu, na własną rękę pisać scenariusz z lekką pomocą Kiry, ale no nawet z Kirą się to nie udało i odrzucili to. Teraz The Pawn Shop Screenplay, scenariusz Pawn Shopu. Tutaj miało być to, że dzieciak po prostu zostaje wplątany w jakąś przygodę wraz z jego przyjaciółmi i z animatronikami. No i Scott powiedział, że to jest kreatywne rozwiązanie, ale nadające się bardziej na jakąś właśnie film typu After School Adventure.
I nie było w tym zbytnio horroru. Ale werdykt był taki, że to jest dobry, dobry pomysł, ale no powiedzmy odstawili na półkę. Teraz Cassidy. Historia miała być w tym scenariuszu bardzo głęboka, ale odrzucili to, bo to przypominało bardziej wizualną encyklopedię niż film. Teraz The Misfits Kids Screenplay. Czyli matka po prostu, wdowa przyjeżdża wraz ze swoim dzieciakiem do miasta, dzieciak znajduje Freddy's itp. Itp. No. Problemy były takie, że ciężko było umieścić stare Freddy's w nowoczesnym XXI wieku. Chociaż nie wiem, dlaczego to był taki problem, jak Kutwa FNAF 3 i FFPS dzieje się w roku 2023, no come on. Sorry, jeśli za szybko mówię. I był taki werdykt, że to jest niezły setup, ale no nie zadziała. Po prostu. Więc może zobaczymy to. Nie wiem. Może zobaczymy to, może nie. A i teraz The Ghost Trackers. Czyli grupa łowców duchów amatorów wkrada się do opuszczonej Freddy's. No, bardzo fajny setup, tylko że no nie do końca, prędzej pasujący do Ghostbusters. Naprawdę. Werdykt był taki, że żeby ten scenariusz się powiódł, żeby to w ogóle zostało wpuszczone, to musiałaby być silna relacja protagonisty i pizzerii Freddy's. Teraz scenariusz szalony, tutaj tym razem w tym to miały być zaangażowane animatroniki Sister Location, czyli Funtime. Tylko jest jeden problem, bo prawdopodobnie film ma się opierać na historii pierwszych trzech gier, więc no to by nie wypaliło. Chyba że ewentualnie to byłoby jakieś zapożyczenie ze Sister Location, ale nie jakieś konkretne wplątywanie w fabułę. No i miała też pojawić się marionetka, miały być jakieś tunele, jakieś tunele w podziemiach, ale w tym było więcej akcji niż horroru. I zbyt dużo postaci. I ostatni aktualny scenariusz, czyli scenariusz Mike'a. Najlepszy zlepek poprzednich scenariuszy, nie ma żadnych problemów, wszystkie postacie są na miejscu, wszystkie motywacje są na miejscu, wszystkie stakes, czyli wątki są na miejscu, powiedzmy. Tak, polecimy z tym scenariuszem. Będzie zabawnie, strasznie i to będzie dobra, centralna historia, więc oficjalnie wiemy, że w filmie FNAFa zobaczymy scenariusz Mike'a, co idealnie też pasuje do historii pierwszych trzech części. No prędzej bardziej do pierwszej, bo w pierwszej był Mike, ale to chyba może być powiązane z Michaelem Aftonem, więc może leciutko historia Williama Aftona i jego rodziny będzie tutaj wplątana w fabułę, no bo skoro ma być jakiś Mike, nie wiadomo, czy to jest Mike Schmidt, czy Mike Afton, Bóg wie. Ale w każdym razie tak to się prezentuje i mamy obiecane właśnie potwierdzenie. Filmowanie rozpocznie się wiosną. Kręcenie filmu. No i słuchajcie, to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I jeśli ktoś chce, to zostawcie subskrypcję. No, do zobaczenia i cześć.